No elon wszystkim. Witam Was oczywiście tutaj na moim blogu. Zachęcam do tego, aby tutaj zaglądać. Są tutaj nowe informacje na temat różnych launchpool i launchpadów. Będę to uzupełniać, bo ostatnio było dość dużo się działo na rynku, więc nie miałem za bardzo tutaj skupienia na tym. Oczywiście też jeszcze zachęcam do tego, aby wpaść na mój kanał, zobaczyć ostatnie wideo. Tutaj, jeżeli chodzi o nasze ostatnie live'y na żywo, no to tutaj w tym Trump Effect i wystrzał na krypto znajdziecie taką mini naszą listę altcoinów, także sobie możecie sprawdzić. Oczywiście to nie jest żadna porada inwestycyjna ani finansowa, ale podzieliliśmy się tam właśnie niektórymi naszymi altami. Chciałem dzisiaj rozwiązać konkurs. Wy pewnie jeszcze nie wiecie, albo już wiecie, kto jest zwycięzcą, ale zaraz to ogarniemy. Piszę posta na temat właśnie konkursu. Kurczę, wypadł mi ten konkurs z głowy, bo trzeciego listopada był ostatni deadline, żeby się tutaj zgłaszać. No ale postanowiłem teraz sobie przypomnieć, więc po prostu rozdamy po dwadzieścia dolarów dla tych osób, które tutaj widzicie. Więc zachęcam do tego, aby brać udział w konkursach, być aktywnym. Będzie tego, mi się wydaje, coraz więcej, bo coraz szczodrzej niektóre giełdy same proponują tego typu giveawaye, ale ja też z moich prywatnych środków, tak jak tutaj w tym momencie, będę rozdawać różne właśnie nagrody. Czym więcej dzieje się na rynku, tym więcej środków można pozyskać. Także w tym momencie wlatuje post na Xa właśnie o tym konkursie. Jeszcze tylko dopiszę, co należy zrobić, że ja się po prostu tutaj skontaktuję z osobami, bo nie zawsze one mogą do mnie napisać. Korzystając dzisiaj z okazji, chciałem Wam przedstawić jednego z moich partnerów, którym jest właśnie Zen. Dzięki temu, że podjąłem z nimi współpracę marketingową, mam dla Was kod promocyjny. Kod promocyjny oczywiście brzmi K B ZEN, ale to, co daje Wam ten kod, jest fajne. Podczas założenia nowego konta Zen i wpisania tego kodu otrzymujecie od Zena konto Platinum na sześćdziesiąt dni, gdzie możecie się cieszyć pełną funkcjonalnością tego właśnie rozwiązania. Jeśli chodzi o to, czym jest Zen i w jaki sposób możecie sobie to wykorzystać w życiu codziennym, jak i właśnie w kryptowalutach, no to zapraszam Was na bloga, tu znajdziecie opisane wszystko krok po kroku, jakie zalety właśnie ma konto Zen.
Pewnie konto Zen już znacie i używacie, ale dla osób, które jeszcze nie znają tego rozwiązania, mam właśnie tutaj taką, a nie inną promocję. A teraz już wracamy do materiału. Napisane, można udostępniać, także post został udostępniony. No i tutaj mamy już zwycięzców, także gratula-, gratuluję. Dodatkowo jeszcze dzisiaj chcę Wam pokazać, co się dzieje u mnie na koncie na CoinExie. To muszę przejść znów tutaj na tą przeglądarkę. A na moim koncie dzieje się ostatnio dość sporo. Zaraz tutaj będziemy ogarniać. Zobaczymy, co tutaj się podziało w A M M. Bo wiecie, na niektórych tokenach są spadki, na niektórych tokenach są wzrosty. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Ja tu ciągle sobie trzymam tego F B. Tak jak powiedziałem, będę to trzymać do końca hossy. Zobaczę, co z tego będzie. Nie mam tutaj jakoś dużo środków, ale trzymię to w tej formie, że mam po prostu na koncie luzem te tokeny i tutaj w pulu płynności, czyli to zarabia. Mam K A S, mam C E T, mam jeszcze jakiegoś B C C coin, tutaj sto pięćdziesiąt dolarów, ostatnio odbiło, bo już było bardzo źle, no ale zobaczymy, jak to wygląda zarobkowo. A P Y tutaj mamy dziewięćdziesiąt do stu procent, tu jest czterdzieści, sześćdziesiąt, dwadzieścia, różnie to jest, ale tutaj jak sobie prześledzimy Income Records, no to zobaczymy, ile udało się zarobić. Tak jak widzicie, B C C coin dziewiętnaście centów, C E T osiemdziesiąt pięć centów, F B dolar dziewięćdziesiąt trzy. No tutaj się zbiera. To akurat chyba jest jeden z najlepiej zarabiających puli, więc tu mi się zbiera po dolarku. No ale zobaczymy, czy to w ogóle urośnie. Tutaj oczywiście K A S U S D C trzydzieści siedem centów, K A S U S D T osiemdziesiąt dziewięć centów. No i tak to leci. Co ja tu jeszcze mam na tym koncie? Zaraz Wam pokażę. Pewnie zakupy moje pamiętacie. To ja dalej trzymam zarówno tutaj tego Kasper. Akurat to będę Wam rozdawać, więc będę zaraz kupować za sto dolarów Kaspra. Mam F B. Na ten moment sześćdziesiąt dziewięć tokenów, więc tak jak widzicie bardzo podobnie. Mam jakieś Kaspi, tu, tu, tu to praktycznie wrzuciłem także zysk albo wpysk, no i wrzuciłem i trzymam. E, mam tu Dogecoina, teraz nie wiem skąd mi się wziął, ale chyba może za drobne kupiłem pod, e, wystrzał. E, mamy jeszcze, zobaczcie, Burta i różne tutaj, e, dziwne rzeczy. A nie, ten Dog to mi się wydaje, że a, ja już wiem, co to jest. Już, już wam pokazuję. To nie jest Dogecoin, tylko to jest Dog. To jest to, co Elon tam został właśnie, e, <laughs> dostał stołek u Trumpa. No i tu mamy Doga. Zaraz wam pokażę. Trade Dog U S D T.
To tak naprawdę to nie jest Dogecoin, tylko to jest Dog. W ogóle jak ktoś się tym interesował i kupował, to tu na przykład wrzesień, październik, no to można było to zebrać za dziewiętnaście, piętnaście, dwadzieścia centów. Teraz cena wybiła już sto procent, trzydzieści osiem centów, ale ja postanowiłem trochę tego kupić, no bo tutaj się to tak akumuluje. Może to jeszcze będą pompować. Tak jak mówię, ja trochę zaryzykowałem i tak jak widzicie tutaj za sto dolarów, tak, za niecałe sto dolarów sobie tego kupiłem, dwieście pięćdziesiąt dwie sztuki. No i zysk albo wpysk tutaj. Ja sobie czasem w takie memy, takie dziwne rzeczy ryzykuję, ale zaraz Wam pokażę, co to jest za projekt, tylko przejdziemy na CoinGecko. Ten Dog projekt, no to to jest ten, zobaczcie, jest Department of Government, to jest to. Stwierdziłem, że to kupię i zobaczymy, co tu dalej będzie. No tak jak widzicie, mamy to na różnych popularnych giełdach, są też deksy, są ceksy. No ja z uwagi na to, że gdzieś tam miałem jakieś środki właśnie na CoinExie, no to zakupiłem to na CoinExie. A co z tego będzie, to nie wiem, tak jak mówię, nie traktujcie tego jako poradę inwestycyjną, nic z tych rzeczy. Ja to traktuję jako zysk albo wpysk, ale jak zobaczymy tutaj, no to zobaczcie, od września można było to naprawdę kupić za dziwne pieniądze. Ja aż tak tego rynku memcoinów nie śledzę, więc powiedzmy, że wchodzę w ostatni wagon, bo mogą to jeszcze zrzucać. To już naprawdę urosło sto razy. Pół centa, nie, zero zero pięć. No to teraz policzmy to, ile to jest. zero kropka zero zero pięć razy dziesięć. To jest zero zero pięć razy sto. To to prawie sto razy urosło od tamtego momentu, więc no kto to trafił mega gratki, to też jest na Solanie. Z tego co ja tutaj po prostu patrzę, zobaczcie, tutaj mamy oczywiście różne blockchainy. Jest Solana, było to na Radium, ja na Solanie nie handluję, także jak ktoś tam degeni na Solanie, to mógł to ewentualnie złapać. No ale tak jak widzicie, pojawiło się to też na giełdach. Największy obrót Uniswap jednak tutaj. No i potem Solana. LBank też ma bardzo duży obrót, też tą giełdę ostatnio zakładaliśmy. Mówiłem, że warto tam patrzeć i śledzić, co się dzieje, no ale wychwycenie tego typu rzeczy różnie z tym jest. Także dajcie znać w komentarzach, czy ktoś z Was to kupił. No ja teraz wbiłem na tym pociągu, tak jak widzicie tutaj na tym wykresie. No dla mnie spekulacyjnie jeszcze to może pociągnąć, ale jak ja bym był kimś, kto to kupił tu, tam, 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 dawno temu, to bym przynajmniej część tego realizował, więc tu mogą pojawić się spadki, jest to bardzo ryzykowne rozegranie. No i tu już też dwadzieścia centów, tutaj już tak to trzyma się, no ale zobaczymy, ewentualnie jeszcze gdzieś dokupię. No i tak jak mówię, albo siedzę w tym pociągu, albo nie siedzę w tym pociągu. To już jest decyzja indywidualna.
Co ja tu jeszcze mam dla Was na tym CoinExie? Jeżeli chodzi o CoinExa, no to oczywiście tutaj newcomers bonusy. Jeżeli zarejestrowaliście nowe konto, no to warto tutaj sobie po prostu skorzystać z tych bonusów. Tu są cashbacki na trading. Jeżeli tradujecie, to otrzymacie cashback. No i tu po kolei można sobie sprawić te cashbacki. Ja konto miałem bardzo dawno temu, no i tak jak widzicie, ja się na to nie kwalifikuję. Ale wy sprawdźcie, czy się przypadkiem nie kwalifikujecie. Co ja tu jeszcze mam na tym spocie z takich dziwnych rzeczy? No tylko zostały mi memcoiny z właśnie Kaspy, no bo tutaj najbardziej właśnie pokupiłem sobie memy z Kaspy. No i tak naprawdę zobaczymy, co z tego będzie. Dobra, to by było tyle. Dzięki za uwagę. Konkurs, rozwiązanie widzieliście. Jeszcze raz tutaj Wam pokażę, kto wygrał. Jak już jesteśmy na Twitterze, to jeszcze dzisiaj zachęcam Was do tego, by zjawić się tutaj na Space'ie z Cashify'a, bo mamy tutaj okazję porozmawiać. Zobaczcie, tutaj są informacje, że dzisiaj o dziewiętnastej będziemy rozmawiać na Cashify'u. Zostałem zaproszony tutaj. Ogólnie też, jeżeli ktoś chce skorzystać z usług Cashify'a, zachęcam do tego, by korzystać z mojego kodu, bo tutaj macie kod hajsoholicy, z kodem hajsoholicy macie zniżkę. Myślę, że to ciekawa informacja dla Was. Wygrał M. Grabowska. Zapraszam tutaj po odbiór. Potem mamy kolejną osobę, Sebastian, Sebaz. Później mamy Matthew. Później mamy Dominika. No i jeszcze mamy tutaj Księżycowy Sen. Także ja się do Was zaraz odezwę. Powiem Wam, jak tutaj odebrać nagrodę. Gratuluję. No i widzimy się na kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.